Na program zaprasza Gustpol. Łódź Teresy 100.
Witajcie, kochani! Ostatnio razem z moimi przyjaciółmi z akwarium bawiliśmy się w taki mały bal przebierańców. Basia przebrała się za księżniczkę, a ja uratowałem ją z rąk paskudnych zbirów jako wódz indiański. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie taki piękny, błyszczący, wysadzany drogocennymi kamieniami diadem księżniczki. Zaczynajmy! Do zrobienia naszej pięknej korony będziemy potrzebować przepaskę do włosów, drogocenne kamyki i dużo patyczków kreatywnych. Przede wszystkim musimy owinąć naszą piękną koronę drucikami kreatywnymi. Pamiętajcie, żeby dokładnie owinąć przepaskę miejsce przy miejscu. Wtedy cała będzie się tak pięknie błyszczeć. Jak zwykle ja używam takich kolorów, jakie lubię najbardziej, ale pamiętajcie, że Wy możecie wybrać sobie takie, jak tylko Wam się spodobają. Owijając opaskę, pamiętajcie, że na przykład można wykorzystać więcej niż jeden kolor, tak jak ja to robię tutaj. Wykorzystując kilka kolorów na przemian, uzyskacie jeszcze piękniejszy efekt. I znowu bierzemy czerwony. Basia wyglądała w tej koronie tak przecudnie, że całe akwarium spłynęło się, żeby ją zobaczyć. I jestem przekonany, że Wam będzie w tej koronie jeszcze ładniej. Taką piękną koronę możecie zrobić dla siebie albo dla swoich przyjaciół, a może babci spodoba się taki piękny prezent. Jesteśmy coraz bliżej i już kończymy. Proszę, tak wygląda owinięta opaska. I teraz możemy przejść do budowania naszej korony w górę. Ja użyję do tego złotych drucików. Najlepiej, jeżeli zegniecie sobie najpierw drucik na pół, bo wtedy będzie miał taki trójkątny kształt. Dobrze jest też zacząć nawijanie ich od środka opaski. Wtedy wasza korona będzie symetryczna. Ta korona, którą ja teraz robię, nadaje się i dla dziewczynki, i dla chłopca. Przez te kolory, których użyłem, w zasadzie wygląda bardziej na koronę króla. Dzięki czemu może założyć ją na siebie każdy chłopiec, który chciałby być królem walczącym ze złymi czarownicami. Jeśli chcecie, żeby wasza korona była bardziej dziewczęca, możecie użyć innych kolorów i przyozdobić ją większą ilością kamyków. Moja będzie dla Karola, więc chciałbym, żeby wyglądała na koronę królewską. To przymierzę i zobaczę, czy jest wystarczająco męska dla Karola.
Odłożę na chwilę mój piękny pióropusz. I co myślicie? Wyglądam teraz jak prawdziwy król? Chyba przyozdobiłbym ją jeszcze drogocennymi kamykami. Mam je tutaj już naszykowane, tylko nie wiem jeszcze, jak je przykleję. Może przydadzą nam się do tego takie kostki samoprzylepne z GustPolu. Tak, już po nie pędzę. Zaczekajcie. <laughs> Okej, teraz, kiedy mamy już wszystko, możemy nakleić nasze drogocenne kamienie na koronę. Te kostki kreatywne, po które byłem w GustPolu, to jest taka gruba taśma obustronnie klejąca, która ułatwi nam pracę przy bardzo wielu rzeczach. Także świetna sprawa, polecam. Jeden nakleimy tu na górze, no i może jeszcze dwa po bokach. I przyklejam nasz drogocenny kamień do kostki samoprzylepnej. Okej, moja korona jest już gotowa. Jak się Wam podoba? I jak wyglądam w niej? <clears throat> Czy wyglądam wreszcie jak prawdziwy król? Pamiętajcie, że Wy możecie użyć zupełnie innych kolorów, albo na przykład przystroić sobie ją znacznie większą ilością kamyczków i wtedy będzie wyglądała zupełnie tak, jak Wy chcecie. Pamiętajcie też, że najważniejsze jest, żebyście się przy tym wszystkim świetnie bawili. A dla leniuszków mamy jak zwykle takie prawie gotowe, albo takie, które wystarczy przystroić tylko kilkoma drogocennymi kamykami, żeby wyglądały równie zjawiskowo. Życzę Wam świetnej zabawy i żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Sponsorem programu był Gustpol. Łódź Teresy 100.